Szczęść Boże w drugim dniu naszych rekolekcji. Przeżywamy kolejny piątek Wielkiego Postu. Przeżywamy go w szczególny sposób, bo przeważnie w swoich domach, przeważnie w czasie narodowej kwarantanny, ale przeżywamy go nie mniej mocno, nie mniej bardzo, nie mniej jednocząc się z Chrystusem, a może nawet bardziej, bo czasem różne zewnętrzne cierpienia czy niedogodności bardziej pomagają nam zrozumieć, w jaki sposób i dlaczego akurat tak mamy przeżywać ten konkretny Wielki Post, ten konkretny piątek i nasz czas rekolekcji, które tak prowadzimy zdalnie, prowadzimy internetowo, nie online, ale internetowo. Przeżywamy dzisiaj drugi dzień rekolekcji i takie hasło, właściwie jedno słowo, które może się kojarzyć i może być takim delikatnym streszczeniem tego, o czym dzisiaj chcę powiedzieć, to słowo obserwatorzy. Obserwatorzy. Obserwatorzy, a więc ludzie, którzy patrzą i tylko patrzą, którzy nie chcą wchodzić w życie, nie chcą się angażować, nie chcą interweniować, kiedy dzieje się zło, tylko obserwują, w jaki sposób rzeczywistość się zmienia i ewentualnie w stosunku do tych zmian wyciągają jakieś wnioski, czy zmieniają swoje zachowanie na gorsze albo na lepsze, bo niekoniecznie w kierunku poprawy to musi wszystko iść i tak nie musi wszystko wyglądać. Obserwatorzy. Bardzo znaczące jest pierwsze czytanie z dzisiejszego dnia, czytanie z Księgi Mądrości, które możecie sobie przeczytać też tutaj na naszej internetowej stronie, czy na wielu innych stronach internetowych, które mamy zamieszczone i funkcjonujące nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Czytanie z Księgi Mądrości o tym, że obserwatorzy, tutaj autor Księgi Mądrości nazywa ich bezbożnymi, mówili sobie: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszym sprawom, zarzuca nam łamanie prawa, wypomina nam błędy naszych obyczajów. Chełpi się, że zna Boga, zwie się dzieckiem pańskim. Jest potępieniem naszych zamysłów. Sam widok jego jest dla nas przykry, bo życie jego niepodobne do innych i drogi jego odmienne. Niesamowity fragment O Jezusie, o przyjściu Bożego Syna do ludzi, o przyjściu Bożego Syna do członków narodu izraelskiego, o przyjściu Bożego Syna do każdego z nas. Jakbyśmy, czytając ten fragment, ja tak mam przynajmniej, że od razu odnoszę go do Jezusa Chrystusa. Zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego. I zaczynają się powoli takie czytania, nawet już nie powoli, tylko bardzo mocno, takie czytania w liturgii słowa każdego dnia Wielkiego Postu, które opisują, zwłaszcza w Ewangelii, w jaki sposób faryzeusze i uczeni w piśmie chcieli na czymś przyłapać Jezusa. Chcieli przyłapać Go na jakiejś słabości, na łamaniu prawa, na nauczaniu wbrew temu, co głosiła ówczesna religia, na działaniu, które miało być wbrew władzy, jakiejś działaniu wywrotowym, działaniu takim, które nie spodobało się i nie podobało się Żydom. Szukali haka, jak to się mówi popularnie, haka na Jezusa. Zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego. Patrzyli, śledzili go, nieustannie za nim chodzili. Cokolwiek nie zrobił, gdziekolwiek nie poszedł, był pod obserwacją wysłanników Sanhedrynu. Wszędzie patrzyli i szukali tylko chociaż jednej rzeczy, za którą będą mogli go skazać na śmierć. Już wtedy o tym myśleli. I słuchając tego fragmentu Księgi Mądrości, czy czytając ten fragment właśnie do sytuacji Jezusa Chrystusa, który idzie na mękę, który już jest blisko Golgoty, blisko Jerozolimy, a nawet w samej Jerozolimie, bo przecież tam też nauczał tuż przed swoim pojmaniem, męką i śmiercią i zmartwychwstaniem. Od razu nam staje przed oczami Jezus Chrystus, Boży Syn. Ale zanim jeszcze zagłębimy się w sam ten tekst, czy w znaczenie tego tekstu, chciałbym posłużyć się takim przykładem, który jest bardzo znaczący i może być pomocny w rozumieniu dzisiejszego fragmentu pierwszego czytania. Było kiedyś takie hasło jednego z supermarketów, no nie da się nie powiedzieć którego, nie dla idiotów. Było takie hasło zapraszające do zakupów, nie dla idiotów. I uwagę na rozumienie tego hasła zupełnie inne niż nam się wydaje, zwrócił nam kiedyś w seminarium jeden z profesorów, który wykładał teologię życia wewnętrznego. Mianowicie powiedział, że samo słowo idios znaczy swój własny. I teraz, kiedy to odniesiemy do tego hasła, czyli zakupy w tym miejscu, czy w ogóle to miejsce są nie dla idiotów, czyli nie dla tych ludzi, którzy mają swój własny punkt widzenia.
Prawda? Zupełnie od drugiej strony można ten fragment zrozumieć, to hasło zrozumieć. Czyli nie dla kogo? Nie dla myślących, ale dla tych, którzy idą za byle promocją, za byle ofertą, idą za tłumem, nie mają własnego zdania, tylko wiecznie słuchają innych i nie chcą sami wziąć odpowiedzialności nawet za swoje słowo. Nie dla idiotów. Nie? Zupełnie inne rozumienie. Ale rozumienie ważne, bo to jest też dobry przykład do tego czytania. Faryzeusze i uczeni w piśmie, no bezbożni, jak mówi Księga Mądrości, wiadomo, że odnosimy to później do fragmentów Ewangelii, do wydarzeń związanych ze zbawieniem, które przyniósł Jezus Chrystus. Chełpi się, że zna Boga, jest potępieniem naszych zmysłów, sam widok Jego jest dla nas przykry, bo życie Jego niepodobne do innych i drogi Jego odmienne. Ileż to przez setki lat, tysiące lat znamy odmiennych dróg ludzkich, odmiennych od Bożych dróg. Przecież jakbyśmy żywcem wzięli z naszego codziennego życia. Przychodzi Jezus Chrystus, chce nasze życie zmienić, chce nas wyprowadzić z marazmu, niezrozumienia, zniechęcenia do wszystkiego i co robi? Zmienia nasze życie. Wchodzi nie z butami w nasze życie, ale tym, którzy chcą Go przyjąć, tych, którzy chcą Go przyjąć, zaprasza do innego rozumienia swojego życia. Do tego, żeby jakieś swoje przyzwyczajenia, jakieś plany, jakieś takie ludzkie przywary zmienić, zostawić to, co nas oddala od Pana Boga, to, co nas od Niego odciąga i tak zbliżyć się do Chrystusa, żebyśmy zrozumieli, w jaki sposób wygląda Jego wola i co dla nas dzisiaj chce konkretnie powiedzieć, co nam ma do przekazania. I tak naprawdę, kiedy Bóg działa w naszym sercu, to często, kiedy już przychodzi z jakąś decyzją, kiedy już interweniuje, kiedy przez naszą modlitwę, mówiliśmy o tej wytrwałości modlitwy wczoraj, o tym, że czasem trzeba bardzo długo czekać na jakieś, może nie reakcję Pana Boga, ale na to, żeby coś się w naszym życiu zmieniło, coś, żeby się w nas zmieniło. Nie przychodząc, rozumiejąc, słuchając dzisiaj tego fragmentu i patrząc na to, w jaki sposób Jezus przynosi nam swoją odmienność, warto sobie zadać pytanie, czy ja dzisiaj jestem gotowy na zmianę? Na zmianę swojego życia, na zmianę swojego sposobu funkcjonowania, na zmianę swojego wygodnictwa, na zmianę swoich złych, grzesznych przyzwyczajeń. Czy nie jest nam już zbyt wygodnie w naszym takim codziennym ciepełku, w naszym domeczku, gdzie nie ma nikt dostępu, ani biedny, ani bogaty, ani potrzebujący, ani nikt inny, bo nam tam wygodnie i dobrze.
To tak jakby było, to tak jakbyśmy siedzieli w kościele i modlili się na mszy świętej czy na jakimś innym nabożeństwie i nagle przychodzi do nas Pan Jezus. Puka do naszych drzwi, puka do drzwi kościoła, a my się zareglujemy w środku. Panie Jezu, nie przychodź do nas, bo my wiemy, jak się modlić. A nie daj Boże, nam coś jeszcze zmienisz, albo powie, że trzeba inaczej, a my już jesteśmy przyzwyczajeni do tego, jak to robić. Prosty przykład. Przychodzimy na mszę świętą. No oczywiście, tak mówię, przychodzimy, ale no wiadomo, że nie chodzi o wszystkich, albo nawet jeśli chodzi o większość albo o mniejszość, to każdy sobie jakoś dopasuje swoje stanowisko czy nastawienie swojej duszy do tych słów. Przychodzimy na mszę świętą i często tak jest, że traktujemy Kościół jako miejsce odpoczynku. Miejsce tylko odpoczynku, tylko wyciszenia, tylko miejsce spotkania z drugim człowiekiem. Nawet postawa czasem nasza o tym świadczy, bo przychodzimy i siadamy i zakładamy nogę na nogę, jak w kawiarni, jak w teatrze. Nawet w teatrze tak nie siadamy, bo są wąskie przejścia, byśmy się nie zmieścili. Ktoś tam by przechodził, nie dałby rady. Przychodzimy czasem do kościoła i zakładamy ręce i jakby zwracamy się takim sformułowaniem do samych siebie czy do ludzi wokół nas. Ciekawe, co nam dzisiaj pokażą. Czym nas zszokują. Może będzie jakieś ciekawe kazanko, albo jakiś ciekawy przykład, albo ksiądz się potknie o dywan, albo nie wiem, coś źle zrobi, albo się pomyli, albo mu spadną okulary, albo cokolwiek innego. To może trochę brzmi niepoważnie, ale naprawdę często tak się wydarza. Tak się często wydarza, bo jak rozmawiam potem z ludźmi, to nie mówią, no tak, no przyszliśmy, byliśmy w kościele. O czym była Ewangelia? Nie mam pojęcia. A o czym było kazanie? Nie mam pojęcia. Albo przychodzą bierzmowani, kandydaci do bierzmowania po jakiś podpis. Przychodzą grubo po mszy świętej i mówią, proszę księdza, my chcemy podpis, a byłeś na mszy? Tak, tak, byłem, tylko musiałem iść po indeks do samochodu, bo tam na mnie czekali rodzice i poszedłem po indeks i teraz dopiero przychodzę po podpis. Kto odprawiał mszę świętą? Cisza. Nie wiedzą kto. I w końcu ktoś tam wpadł na pomysł, ksiądz odprawiał, katolicki. No fajnie, który? Cisza. W ogóle nie było na mszy. Stajemy się obserwatorami, albo nawet nie obserwatorami. To już kolejne stadium bycia obojętnym na to, co się wydarza, nie tylko w naszym życiu, w codzienności, ale i w Kościele. Stajemy się obserwatorami, biernymi widzami. I teraz jak to zmienić?
Zacząć wchodzić w głębie. Po prostu. Po raz kolejny o tym mówię, ale to jest strasznie ważne. Jak to ktoś kiedyś mówił, przerażająco ważne. Zacząć wchodzić w głębie naszej modlitwy. Słuchać tekstów, które są na mszy świętej. Wiadomo, że czasem nawet najciekawsze kazanie może być za długie, albo może się nam coś znudzić, bo mamy jakieś problemy i one nam zaprzątają myśli, nie wiem, śmierć kogoś bliskiego, problemy w rodzinie, alkoholizm, jakieś odejścia, zdrady i tak dalej. To jest wszystko jak najbardziej zrozumiałe. Ale pomijając te skrajne przypadki, przychodzimy z tym całym balastem naszego życia, przychodzimy z tym całym złem, które nas atakowało przez cały tydzień, do Jezusa Chrystusa, na mszę świętą i nawet nie wchodzimy z Jezusem w dialog, to po cośmy przyszli? Popatrzeć jak w teatrze? Posłuchać jakichś ciekawych słów, a nuż może coś dowiemy się nowego o świecie? Przychodzimy do świątyni, aby nie stawać się obserwatorami. Tylko. Aby nie chodzić za Jezusem, nie śledzić Go i nie szukać jakiegoś Jego złego ruchu, co takiego Jezus nie zrobi, żeby potem Go na tym pochwycić. O, widzisz, Panie Jezu? Widzisz, Panie Boże? Miało być tak wszystko świetnie, miałem wziąć udział we mszy świętej, miałem potem sobie wyjść do domu, a Ty żeś mi nagle zmienił moje życie. Bo zapukałeś do drzwi kościoła, w którym byłem zaryglowany i powiedziałeś mi, zamiast tam siedzieć i patrzeć biernie w sufit, to zacznij się modlić. Rozmawiaj ze mną, wejdź ze mną w relację. Tak Jezus nas zaprasza, a my czasem ani w jedną, ani w drugą. Sam marazm totalny. Zmarły niecały tydzień temu ksiądz Piotr Pawlukiewicz, znany kaznodzieja, homilista, wykładowca seminaryjny i uniwersytecki, powiedział kiedyś, że są tacy katolicy, katolicy BMW. Bierni, mierni, ale wierni. I teraz tak naprawdę wiadomo, wierność jest piękną rzeczą, piękną cnotą, piękną cechą. Wierność Panu Bogu, wierność przykazaniom, ale można się, tak jak mówiłem wczoraj, zatrzymać tylko na powierzchni tego, co czynimy, nawet na powierzchni dobra. I w ogóle nie zrozumieć tego, co czynimy i dlaczego to robimy, dlaczego robimy dobro. Dzisiaj nas Jezus zaprasza w tej liturgii słowa, w tej Ewangelii, o której za chwilę jeszcze trochę powiem, kilka słów. Zaprasza nas do tego, żeby wchodzić w relację z Nim, żeby nie szukać wszędzie tylko zła, żeby nie być takim katolikiem, który wybiera sobie jak w supermarkecie towar Podoba mi się takie ogórki kwaszone, to sobie kupię takie ogórki kwaszone. Firmy A zamiast firmy B. Podoba mi się taka wędlina, to kupię taką wędlinę, bo ta jest niedobra, bo za krótko może poleżeć, a ta może poleżeć dłużej, więc jest pewnie świeższa. Wybieramy sobie wiarę jak w supermarkecie. To mi pasuje, to w to wierzę. To mi nie pasuje, to to odrzucam. A może czasem się wydarzyć, że odrzucam Chrystusa. Przecież może tak być, kiedy jestem tylko obserwatorem, kiedy szukam tylko potknięć, kiedy szukam tylko zła. A może wejść w głębie. A może powiedzieć: Panie Jezu, proszę Cię, nie chcę stale śledzić Ciebie po to, żeby zobaczyć, w jaki sposób Kościół, w którym jestem, jest zły i słaby. Ale chodzę za Tobą po to, żeby stać się Twoim wiernym uczniem, żeby zobaczyć Twoje cuda, żeby zobaczyć Twoje działanie w moim życiu, żeby zobaczyć Twoje działanie, Panie Boże, Panie Jezu, w moim świecie, w mojej codzienności, w mojej pracy. Ileż to razy uciekamy do różnych psychologów, psychiatrów i różnych innych sytuacji czy osób, z którymi rozmawiamy o wszystkim, od dzieciństwa poczynając, a na śmierci, której jeszcze nie było, kończąc, a z Bogiem nie rozmawiamy o niczym. I przychodzimy do tego kościoła, przeżywamy kolejne wydarzenia, kolejne święta, kolejną Wielkanoc, która za chwilę nastąpi i nic się w nas nie zmienia, bo nie ma głębi, bo nie ma relacji z Jezusem. Tymczasem w Ewangelii Jezus mówi takie słowa: Znacie mnie i wiecie, skąd jestem. Ja jednak nie przyszedłem sam od siebie, lecz prawdziwy jest ten, który mnie posłał, którego wy nie znacie. Ja go znam, bo od niego jestem i on mnie posłał. Czy naprawdę wierzymy według słów tej Ewangelii, według słów Jezusa, że On jest Panem naszego życia? Czy naprawdę wierzymy, że tylko On jest w stanie to życie zmienić? Czy w ogóle jest w nas chęć szczerości i prawdy? I takiego stanięcia przed Bogiem, które będzie stanięciem bez naszych ludzkich dyplomów, osiągnięć i różnych innych chwał, tylko będzie stanięciem przed Jezusem Chrystusem i powiedzeniem: Panie Jezu, słaby jestem. Czasem mi nie wychodzi, ale chcę z Tobą wchodzić w relacje. Zdarza się, że przychodzą na mszy jakieś rozproszenia, że moje myśli wędrują wszędzie, tylko nie do Twojego słowa, że moje myśli wędrują już do tego, co będzie na obiad, a może na kolację, a może nie daj Bóg goście przyjdą i trzeba będzie się z nimi spotkać, zamiast siedzieć wygodnie pod kocykiem i pić sobie winko, herbatę czy kawę.
Panie Jezu, słaby jestem, ale proszę Cię w tym Wielkim Poście, ucz mnie wierzyć w to, że Twoje życie jest we mnie. Ucz mnie wierzyć w to, że przyszedłeś zmienić moje życie, zmienić je naprawdę. Nie tylko na chwilę, nie tylko na tydzień, nie tylko na te święta. To, co też często, często mówię i będę często mówił, żeby nie było w nas, że święta, święta i po świętach. A potem co? Nie potrzebujemy już Jezusa? Nie potrzebujemy już łaski? Nie potrzebujemy już relacji? Co takiego się musi w nas zmienić? Co takiego się musi w nas stać, żebyśmy nie byli jak ci ludzie z pierwszego czytania dzisiaj, żebyśmy nie byli jak faryzeusze, którzy wciąż zamierzają Jezusa pojmać, czyli zniszczyć, zabić, żeby przypadkiem nie zmienił czegoś w naszym życiu. I warto dzisiaj się zastanowić w tym rekolekcyjnym rozważaniu, w ten rekolekcyjny piątek, co takiego wymaga w moim życiu zmiany? Co takiego jest we mnie jeszcze, co nie powoduje otwarcia na Bożą łaskę? Może jakaś osoba, może jakaś relacja, może jakiś zacietrzewiony gniew sprzed lat, nie wiadomo o co. Co takiego we mnie jest, co mi nie pozwala z czystym sumieniem otworzyć się na Boga, co mi nie pozwala stanąć w świątyni na mszy świętej i pojednać się z bratem i z czystym sercem przyjąć komunię świętą, bo tak często bywa. Niech nas łaska Jezusa Chrystusa umacnia, niech nam daje Bóg taką łaskę, żebyśmy poznali, kim naprawdę Jezus dla nas jest i naprawdę Go pokochali. Jutro trzecia część naszych rozważań, naszych rekolekcji. Niech w nas pracuje łaska Jezusa Chrystusa, abyśmy dobrze się przygotowali do Wielkanocy.